A tutaj pierwszy raz jesteśmy legalnie na biwaku i można powiedzieć, że prawie jak w Estonii.
Ale prawie, bo nie ma drewna. I nie ma Estończyków.
Proszę, miejsce biwakowe, Jędrek rozkłada namiot,
Nie komentuj.
ale można palić ognisko, Krzysiek go tam pilnuje. Co prawda drewna nie było, ale w Estonii też nie wszędzie jest. W związku z tym robiliśmy zaciągniki z Krzysztofem i przyciągnęliśmy te oto kawałki tak gdzieś z kilometra. Ale zaraz będziemy mogli sobie je zużyć. No ale trochę żeśmy się napracowali. O, i tak to wygląda. Tam dalej jakiś samochód przyjechał, ale oni sobie pojadą. Tu nasz rozgardiaż na stole, powyjmowane rzeczy z kajaka. A tutaj River Piława, nazywana w Google Maps czasami Polska.